To jest kwadrans na angielski, lekcja dziewięćdziesiąta piąta. Hi guys, how are you today?
I am doing fine.
Witajcie w naszym trzecim podejściu do zdalnego nagrywania.
Mamy nadzieję, że trzymacie się w miarę dobrze w swoich domach. Szymon, what are we doing today?
Today we are going to touch on the topic of cars.
Just touch?
Yep, just start the topic and ease into it.
Będziesz musiał wyjaśnić mi te zwroty po wstępie.
No problem. Po dzisiejszych zajęciach będziecie potrafili zatankować samochód.
I am ready.
Let's begin. Dobrze, więc w naszym wstępie, introduction, mieliśmy takie wyrażenie jak touch on the topic of. Aniu, can you repeat please?
Touch on the topic of.
Touch on the topic of ecology.
Touch on the topic of ecology.
Good job. I touch on the topic dosłownie będzie to
Dotknąć.
dotknąć, tak, dotknąć jakiś temat, czyli tak poruszyć, wspomnieć tylko szybko, tak, bez jakiegoś zagłębiania się, tylko tak wspomnieć właśnie. Touch on the topic of i możemy tam dowolny temat wspomnieć, na przykład zakupów. To jak powiesz, Aniu, chciałbym tak wspomnieć tylko temat zakupów.
I'd like to touch on the topic of shopping.
Bravo, I'd like to touch on the topic of shopping. And today we are going to touch on the topic of cars. To drugie wyrażenie natomiast to było ease into something.
Ease into something.
Ease into something.
Ease into something.
Good job. Ease to będzie czasownik od wyrażenia, od przymiotnika easy.
Okej.
Co to może oznaczać w takim razie ease? Będzie to nie do końca zrobić coś tak, zrobić po easy, czyli łatwy, a ease into something to będzie zrobić coś powolutku, tak, bez oporu jakiegoś, czyli delikatnie, powolutku coś robimy.
No, dajesz. Okej.
Let's ease into it. Ok?
Dobra, to, to jeszcze zanim zaczniemy, to to moje pytanie, które mi się przypomniało.
Proszę.
Czym się różni working at home od working from home? Czy jest w ogóle jakaś różnica, czy nie?
Hmm. Jeżeli chodzi o samo znaczenie, wydaje mi się, że nie ma różnicy. Oczywiście jest to moja odpowiedź ad hoc, ale moja odpowiedź by była, że nie ma różnicy. Working at home, czyli pracujesz w domu, um, co może też...
Mhm.
Nie, nie, nie miałoby różnicy.
No bo, bo, bo po polsku też nie ma różnicy, nie? Bo pracować z domu czy w domu, to jakby trzeba kontekst mieć, nie?
Mhm.
Żeby wiedzieć, czy Nie wiem, czy to jest pracujesz dla kogoś, dla siebie, czy prowadzisz firmę, czy cokolwiek, nie?
Tak. No jest chyba taka może, powiem tak, nie jestem tego pewien, a, bo to jest tylko moja intuicja językowa, nie? Nie, nie sprawdzam teraz słowników. Mm, natomiast powiedziałbym, że rzeczywiście jeżeli powiemy I'm working from home, to jest dość silna presupozycja, to się tak nazywa, czyli takie założenie wstępne, że zazwyczaj tego nie robię, nie?
Mhm.
Czyli wykonuję swoją pracę, ale tym razem robię to z domu.
Okej. No to tak jak teraz jesteśmy w takiej sytuacji, że pracujemy z domu, czyli pracujemy zdalnie, nie na co dzień, tak, tak normalnie, tylko że akurat ta sytuacja jest wyjątkowa, więc ja pracuję z domu.
Mhm. Tak, tak byśmy powiedzieli. Mhm. A, a, a working at home, założyłbym, że to jest taka sytuacja bardziej stała, nie? Że zazwyczaj tak jest, ja pracuję po prostu w domu. I'm working at home. Mhm.
Okej.
Ale mówię, to jest moja tylko i wyłącznie intuicja i wydaje mi się, że ta różnica jest, o ile ona jest, <laughs> to jest niewielka. Jeżeli wiecie i, i ktoś się pochyli nad tematem, to dajcie znać.
A jeśli macie jakieś pytania, to też do nas piszcie, to może poruszymy je na, na forum, żeby wszyscy wiedzieli, jaka jest odpowiedź.
Oczywiście. Oczywiście. Żeby odpowiedzieć bardzo poprawnie na to pytanie, no trzeba by jednak zrobić trochę researchu takiego internetowego, podłubać i zobaczyć tak naprawdę, co jakaś grupa native speakerów na ten temat, ewentualnie co słowniki bardziej poważane na, na ten temat.
Okej.
Good question, Aniu. Difficult question. I'll check later. Sprawdzę też to później.
Okej.
Dzisiaj zajmiemy się takimi połączeniami czy konstrukcją zdań. Wiem, wiem, gramatyka strasznie brzmi, ale nie martwcie się, nie będzie tak źle. Gdzie mamy jeden czasownik, a zaraz po nim drugi czasownik. Dla przykładu takie zdanie to będzie chcę, czy mamy czasownik chcieć i jeść, tak? Chcę jeść. To spróbujmy to sobie przetłumaczyć. Chcę jeść. Aniu, how would you say? Chcę jeść in English?
I want to eat.
I want to eat. Great job. I want to eat. Mam nadzieję, że tobie poszło równie dobrze. A jak powiemy czasownik musieć oraz pracować, czyli chcemy powiedzieć muszę pracować.
I have to work.
Good job. A jaki był ten drugi wyraz na musieć?
I must working.
No, I must.
Tak? Muszę pracować czy nie?
Yeah, I must work.
To work. I must work?
Yeah, I must work.
Okay.
Tak jest. Czyli tam mieliśmy I want to eat, a tutaj mamy I must work. I spróbujmy sobie jeszcze trzecie zdanie, tak żeby zobrazować, o co chodzi z tym czasownik-czasownik. Lubię słuchać radia. Lubię słuchać radia. Przypomnę tylko, że tam będzie to the radio. To jak powiemy, lubię słuchać radia.
I like listening to the radio.
Great, great job. I like listening to the radio. I teraz może zwróciliście uwagę, że za każdym razem po tych czasownikach jest inna forma tego drugiego czasownika. Mieliśmy I want to eat, czyli było to eat, pełen bezokolicznik. I must work, czyli bezokolicznik bez to, a po like używaliśmy czasownika z ingiem I like listening. Dzisiaj zajmiemy się z tymi z to, do, ok? I dobrym przykładem będzie czasownik have to, który już znamy i którego Ania użyła przy muszę pracować. Więc nasza stacja benzynowa to będzie po amerykańsku gas station. Aniu, can you repeat that?
Gas station.
Gas station.
Gas station.
Right. W Wielkiej Brytanii natomiast to będzie petrol station.
Petrol station.
Petrol station.
Petrol station.
Czasami zwana też filling station, tak nieformalnie. Can you try that? Filling station.
Filling station.
Super. To powiedzmy teraz, że muszę pojechać na stację benzynową, używając właśnie have to.
I have to go to the gas station.
Good. I have to go to the gas station. I to będzie nasze wyrażenie. Czasownikiem, który też będzie potrzebował tego to, to będzie właśnie chcieć. Po angielsku want.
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 Good. Okay. Teraz, jak nazwiemy, Aniu, czy pamiętasz? Do you remember? What do we call a person who works in a shop?
Mm, shop assistant.
Well done. Yeah, a shop assistant. Good. Now, at the gas station, we have a gas station attendant.
A gas station attendant.
Gas.
Flight attendant jest jeszcze, nie?
There is, yes, yes, there is.
Że stew...
Tak jest, steward.
U nas się mówi chyba steward, stewardessa, nie?
Mhm, tak, zgadza się. I tutaj jest ten sam wyraz. To spróbujmy powiedzieć go jeszcze raz. Gas station attendant.
Gas station attendant.
Well done. To powiedzmy, że chcę porozmawiać właśnie z tą osobą.
Mhm. I want to talk to the gas station attendant.
Well done. I want to talk to the gas station attendant. Repeat, please.
I want to talk to the gas station attendant.
Nice. All right. No dobrze, czyli porozmawialiśmy, chcemy porozmawiać z obsługą stacji benzynowej. No to co robimy z tym samochodem? Po polsku powiemy tankujemy, tak? Zatankować auto.
Zatankować, no. Albo zalać bak, nie?
Albo zalać.
Chyba się też mówi.
<laughs> Można tak powiedzieć, że się zalewa bak. Tak jest.
W A, jego, a wy jak wy mówicie u siebie?
To może być regionalna rzecz, to prawda. Um, po angielsku też będzie kilka e, zwrotów na to, natomiast najbardziej popularny to będzie fill up.
Fill up.
Ok, i teraz możemy zatankować, bo fill up, czyli zapełnić, zalać. Musimy zalać ten samochód, więc w pełni powiemy fill the car up.
Fill the car up.
Fill the car up.
Fill the car up.
Alright, jak twoja intuicja ci podpowiada, czy możemy też powiedzieć fill up the car? Zamienić te wyrazy miejscami?
Chyba nie.
Akurat możemy. Tak długo, tak, tak długo jak tam będzie jakiś rzeczownik, a nie zaimek osobowy jak he, she, it, to możemy zamieniać te rzeczy miejscami.
Tak?
Czyli możemy powiedzieć fill up the car. Repeat.
Mhm. Fill up the car. Ale jak powiemy fill it up.
Fill it up. Dokładnie tak. A już nie możemy powiedzieć fill up it. To nie brzmi.
Nawet dziwnie brzmi właśnie.
To powiedzmy jeszcze, że chcę zatankować samochód pełnym zdaniem.
I want to fill the car up.
Great job. I want to fill the car up. Well done. Ok. Kolejny wyraz to będzie promise.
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 Do you remember what it meant?
Mm, obiecać.
Obiecać. Good job. No dobrze.
Ale promise, sam promise to też jest obietnica, nie?
To jest też obietnica, tak, ale tutaj jako czasownik. To spróbujmy powiedzieć, że obiecuję kupić benzynę.
I promise to buy gas.
Yeah, I promise to buy gas. Good job. E, tak, no mieliśmy gas station, czyli stacja benzynowa, więc kupić benzynę, buy gas. A Brytyjczycy jak powiedzą? Obiecuję po brytyjsku, obiecuję po brytyjsku kupić benzynę.
Mm. Po brytyjsku, dobra.
<laughs>
I promise to buy petrol.
Good job. I promise to buy petrol. Well done.
A właśnie, żeby wam się też nie myliło, że gaz to jest gaz, w sensie konkretny rodzaj paliwa.
L P G. Mm-hmm, tak, dokładnie. Więc L P G to jako rodzaj paliwa to będzie L P G.
L P G, okej.
Tak jest, a te dwa pozostałe to będzie gas albo właśnie petrol jako benzyna, no bezołowiowa, chyba możemy tak ogólnie powiedzieć.
Już nie ma chyba ołowiowej, znaczy jest tylko bezołowiowa benzyna.
Tak, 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 zgadza się. Natomiast olej napędowy, czy O N oznaczany na stacjach, to będzie po angielsku diesel.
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 Czyli wyraz, który jest nam znany. Przy okazji dodamy, że nie wiem, czy wiecie, ale nazwa stacji B P które w sumie czytamy po angielsku, chyba że ktoś mówi na B P, jadę zatankować.
Mhm. Nie, chyba wszyscy mówią na B P.
Nazwa pochodzi właśnie od British Petroleum, czyli od brytyjskiego wyrobu właśnie benzyny, tak? B P, Petrol, Petroleum.
Taka ciekawostka.
Taka ciekawostka, tak jest. No dobra, czyli obiecaliśmy kupić benzynę, a teraz jeszcze obiecamy sobie napełnić kanister. Taki kanister, bo może się tak zdarzyć, że jest potrzebny, to będzie jerry can.
Jerry can.
Jerry can.
Jerry can.
Oczywiście w amerykańskim wariancie. To jak, Aniu, i ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, powiesz, obiecywałam, zróbmy w przeszłości tym razem, obiecywałam napełnić kanister.
I promise to fill up the jerry can.
Well done. I promised to fill up the jerry can. Pięknie. Brytyjczycy powiedzą petrol can.
Petrol can.
Nothing complicated. All right. Teraz wyraz, którego używaliśmy już wielokrotnie, czyli potrzebować. Aniu, jak powiemy potrzebuję?
Need.
Need. Piękne, długie i. Good job. I need. No dobrze, to y, poznamy sobie kolejne wyrażenie. Co to może oznaczać? I need to fill up the gas tank. I need to fill up the gas tank. What does it mean?
Do pełna nalać?
Mhm. To też oznacza zatankować tak naprawdę.
Zapełnić?
Bo znowu mamy ten sam czasownik fill up, tylko że tankujemy teraz gas tank, czyli zbiornik paliwa, a nie samochód.
Aha, okej. Aha, okej.
So, can you repeat that?
Okej. I need to fill up the gas tank.
I teraz, gdzie możemy zapłacić? U nas nie wiem, czemu to jeszcze nie jest bardziej spopularyzowane, żeby płacić przy dystrybutorze. Taki dystrybutor to będzie gas pump,
Gas pump.
czyli pompka z benzyną. Easy.
Mhm.
Nie trzeba się męczyć z wyrazem distribution.
Też żebyście się nie zdziwili, jak pojedziecie do Stanów, że najpierw musicie zapłacić za benzynę.
To prawda, bardzo, bardzo często.
I cena, cena benzyny chyba jest za galon.
Aha.
Nie za litr, tylko za galon benzyny.
Cena jest za galon, bo to jest tak jednostka miary obowiązująca, ale też jest wyświetlacz jakby w galonach. Natomiast to, co mnie zaskoczyło, pamiętam, to że cena była strasznie duża. W sensie, że no może duża nie, jest podana jako bardzo duża cena, bo oni podają jakby cenę za nie wiem ile galonów, za sto galonów, w sensie, że tam jest przecinek przesunięty i cena jest, ma jakby trzy miejsca po przecinku z nieznanych mi powodów, chociaż jak doczytywałem przed naszą lekcją, to się okazało, że to ze względów podatkowych, że tam jest jakiś podatek stanowy nałożony czy federalny i on powoduje taki dziwny system.
Mhm. Aha, okej. Mhm.
Zwróćcie uwagę, może jak znajdę jakieś zdjęcie, to wrzucę um, przy okazji tej lekcji.
Mhm. A w niektórych krajach europejskich też są stacje, wiem, że w Hiszpanii są jedne i drugie, czyli te, które my płacimy, jakby tankujemy i płacimy, albo najpierw musimy zatanko- za, za, zapłacić, a później tankujemy, nie?
Podobałoby mi się to rozwiązanie, nie wiem dlaczego zawsze trzeba iść do tego convenience store i ten, podejrzewam, że tylko to jest po to, żeby człowiek przeszedł przez ten sklepik i przypadkiem kupił jeszcze jakąś kolę, bułkę.
Mhm. Mhm. No zawsze się kawa, wiesz, przyda.
Mhm, mhm. Tak, tak, tak. Myślę, że to są dodatkowe i to duże dochody dla stacji benzynowych i chyba dlatego to rozwiązanie nie jest jeszcze wprowadzone. No to powiedzmy w każdym razie, że potrzebuję, need, zapłacić przy tym dystrybutorze, przy pompce paliwowej.
<laughs> Okej. I need to pay at the gas pump.
Good job. I need to pay at the gas pump. Tak jest. No i oczywiście, jeżeli usłyszymy naszego, jak była ta osoba pracująca na stacji?
Mm, gas station attendant.
Well done. To możemy usłyszeć taką instrukcję. Oh, you need to pay at the gas pump. To, co możemy zrobić jeszcze na stacji, to na przykład wykorzystać sytuację i sprawdzić poziom oleju, już tego silnikowego. A po angielsku bardzo prosto, check the oil.
Check the oil.
Check the oil.
Check the oil.
All right, so can you repeat that sentence? I decided to check the oil.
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 All right, to co zrobiłem? What did I do?
Zdecydowałeś, że sprawdzasz poziom oleju.
Okej. A teraz powiedzmy, że zdecydowałem też wyczyścić okna. W sensie szyby, nie okna.
Okej. Okna też możesz wyczyścić, Szymon.
<laughs> Gdyby tylko to było takie proste. <laughs>
I decided to clean up the windows?
No, just clean.
Czy nie? Czy clean the windows?
Yeah, just clean the windows. So I decided to clean the windows.
I decided to clean the windows.
Right, okay. I tutaj dodamy, że um, ta szyba przednia w samochodzie nazywa się windshield.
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 Tak, czyli to jest tarcza, shield, na wiatr.
Aha, przed wiatrem.
Tak.
To pewnie z kabrioletów pochodzi jeszcze ta nazwa.
Bardzo możliwe. Albo ogólnie chyba, no bo samochody, czy historia motoryzacji to samochody Forda, tak? To jako te pierwsze i z tego, co tam kiedyś gdzieś tam pamiętam z jakiegoś dokumentu, to chyba rzeczywiście wiatr wiejący w oczy był problemem, dlatego w goglach jeżdżono na początek.
Mhm.
<laughs> Bo to strasznie,
Mhm. A no rzeczywiście, masz rację.
strasznie oczy łzawiły. <laughs> I, i pewnie było trochę wypadków, chociaż, <laughs> chociaż wszyscy jechali dwadzieścia na godzinę.
Ciekawe dlaczego.
<laughs>
Wiesz, kiedyś też nie było pasów, nie? W samochodach, więc...
To prawie, że długo nie było pasów. Ja jeszcze pamiętam, jak w maluchu jeździłem jako dziecko z tyłu bez pasów.
Nie zapomnijmy w ogóle o fotelikach dla dzieci.
To prawda, nad morze się tak jechało. Leżałem i spałem na tylnej kanapie z bratem.
Masakra, nie?
I było bezpiecznie. <laughs> Te wspomnienia.
Te wspomnienia.
Tak jest. No dobra, także mamy nasz windshield. W Wielkiej Brytanii oczywiście musieli sobie zmienić, nazywa się to windscreen, ale chodzi o to samo. Mamy dwa rodzaje, czy możemy mieć dwa rodzaje stacji benzynowych. Ten, o którym rozmawialiśmy wcześniej, to był full service gas station.
Full service gas station.
Full service gas station.
Full service gas station.
Czyli taka, gdzie podjeżdżamy i tylko mówimy fill it up. Tak, ale często też powiemy fill her up, bo o samochodzie powiemy jak rodzajnik żeński, tak?
Mhm.
To już kiedyś mówiliśmy, że środki transportu są kobietami po angielsku. Statki, samoloty i tak dalej.
Ważna informacja, przypominamy.
Mhm. I, I wtedy station attendant nam pomoże. Natomiast coraz częściej musimy sami wysiąść z auta i wtedy to jest self-service gas station.
Self-service gas station.
Brawo. To powiedzmy teraz, Aniu, że zapomniałam w czasie przeszłym. Zapomnieć to będzie czasownik
Forget.
forget, good job. Zapomniałam pojechać czy udać się na samoobsługową stację benzynową.
Okay. I forgot to go to the self-service gas station.
Ooh, well done. I forgot to go to the self-service gas station. A zapomniałam pójść na taką z obsługą?
I forgot to go to the full service gas station.
Brawo, tak jest. Możemy sobie zapamiętać, że ta z obsługą to jest taka full wypas, czyli full service.
Czyli jeszcze wchodzicie i kupujecie kawę.
Tak. <laughs> Nie wiem, kawę wam przynoszą.
O, tak.
Stacja benzynowa all inclusive. Pomysł za milion dolarów.
Tak, otwórzmy stację benzynową. Zaraz po tym, jak założymy firmę budowlaną.
B P Premium. <laughs> Tak jest. I ostatnie wyrażenie to też już fraza, z którą spotykaliśmy się wielokrotnie. Mianowicie chciałbym, chciałabym. Aniu, what was it? W restauracji, in restaurant, in a cafe. Jak mówiliśmy, że chciałbym zamówić, chciałbym zjeść.
I'd like to.
I'd like to. To d jest skrótem od would, czyli nasza fraza to będzie would like to.
Would like to.
I would like to.
I would like to.
To spróbujmy powiedzieć teraz, że chciałbym, chciałabym sprawdzić poziom oleju w silniku. Uff, dużo wyrazów. Silnik to będzie engine.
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 Olej, ten silnikowy to było?
Oil.
Well done, oil, a poziom to będzie level, czyli razem będzie oil level in, <laughs> jak w grze, tak?
Level jak w grze.
Czyli łącznie powiemy oil level in my engine.
Oil level in my engine.
Okay, I would like to check the oil level in my engine.
I would like to check the oil level in you, in my engine.
Poznajmy jeszcze wyrażenie pressure.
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 A dokładnie tire pressure.
Tire pressure.
Okay, what do you think that is? Co to może być?
Mm, ciśnienie w oponach.
Uuu, pięć punktów dla tej pani. Tak jest. Tire pressure, ciśnienie w oponach. Gdzie Ania mówi, że taka niesamochodowa? Wszystko wie.
A tire mieliśmy chyba w zeszłym odcinku, czy nie?
Mieliśmy przy naszych sucharach, oczywiście.
Mówiliśmy.
Dlaczego rower się nie przewraca?
A pressure to jest blood pressure na przykład, też ciśnienie krwi.
Też mieliśmy, tak, tak, tak.
Jestem przygotowana.
Jesteś, Aniu, jestem pod wrażeniem. Służy nam izolacja. <laughs>
No, bardzo.
Tak jest. To powiedzmy, że chciałabym sprawdzić ciśnienie w oponach.
I would like to check the tire pressure.
Brawo. Okej. No a jeżeli jest za niskie, to musimy pump up the tires.
Pump up the tires.
I would like to pump up the tires.
I would like to pump up the tires.
Brawo. Podsumowując, spróbuj powiedzieć, Aniu i ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, następujące zdania. Chciałbym, chciałabym zatankować samochód.
I want to fill up the car.
Obiecuję kupić paliwo.
I promise to buy gas or petrol.
Good. Or petrol, right? Um, potrzebuję zapłacić um, przy dystrybutorze.
I need to pay at the gas pump.
Good. Zdecydowałem sprawdzić poziom oleju, czy zdecydowałam sprawdzić poziom oleju.
I decided to check the oil.
Good. I zapomniałem pojechać na stację mm, samoobsługową.
I forgot to go to the self-service gas station.
Nice. I ostatnio chciałbym, chciałabym napompować opony.
I'd like to pump up the tires.
Brawo!
Był to pierwszy z miniserii odcinków poświęconych samochodom.
Za tydzień poznamy wyrażenia związane z samochodami elektrycznymi i usłyszymy pewną historyjkę, która nam się przydarzyła.
W materiałach dodatkowych dostaniecie rozbudowaną listę czasowników, po których pojawia się czasownik z pełnym bezokolicznikiem.
That's all for today, guys.
We'll see you next week.
Bye!
Bye!